Dzień dobry, nazywam się Wiktoria Krąpiec, witam się z Państwem serdecznie z targów Dental Warsaw Medica Show. Na targach mamy wiele nowości, między innymi nasz wyczekiwany skaner Shining z ultra szybkim algorytmem skanowania, bardzo atrakcyjną ceną i oczywiście otwartym oprogramowaniem. Mamy ze sobą również nasze flagowce, skanery firmy Carestream, skanery trzy tysiące osiemset, skanery trzy tysiące sześćset, które oczywiście mogą Państwo przete-, przetestować na targach. Em, Firma Carestream ma również jeszcze jedną niespodziankę. Oprogramowanie P D I P, które w tym roku zostało otwarte, czyli przyjmuje wszystkie S T L niezależnie od tego, jakiego skanera Państwo użyją. E, W oprogramowaniu mogą Państwo zaprojektować położenie korony w oparciu o położenie korony, położenie implantu i w dalszych krokach szablon chirurgiczny. Zapraszam serdecznie.